Dzień dobry, kochani, witajcie w kolejnym odcinku.
Dzień dobry.
Poczekajcie.
Tu jest jakieś dziecko. Gdzie jest dziecko?
Zmęczyłam się.
Tu jest dziecko. Jest dziecko!
Tu jest nasze małe dziecko.
Jest dziecko! Co my dzisiaj będziemy robić, kochani? My jedziemy wybierać samochód, bo przyszedł ten moment, kiedy po prostu my musimy wymienić ten samochód, więc będziemy sobie jeździli po różnych salonach, dlatego że jak się okazało, te oferty... No już jedziemy, już jedziemy.
Jedziemy do kilku salonów, jeszcze nie wiemy, do których nam się uda dzisiaj pojechać, no bo to jest na pewno długo, dużo czasu nam to zajmie.
Tak.
Będziemy sobie porównywać oferty i zobaczycie, jakie marki samochodów w ogóle rozważamy.
Jakie dokładnie samochody.
Jesteśmy sami też w szoku w ogóle, jakie rozważamy, bo nie mieliśmy takiego planu, ale wszystko to opowiemy dalej na vlogu, więc wychodzimy, zaczynamy, a tymczasem intro.
I oczywiście, a jeszcze nie, jeszcze nie. Pomóżcie nam w wyborze, czyli piszcie, który samochód wam się podobał.
Tak. Która marka, który samochód?
Olu?
Co?
Chciałabyś coś powiedzieć?
Nie.
No to pa.
Met your eyes, razor sharp, cut right through the crowd. I don't even want to know your name. I just wanna keep you to myself. Stay with me or leave me be. I want you all too bad. We're strangers in the night. We're in a strange delight.
Papa, kochana, papa. Niedługo się z nią pożegnamy.
Czasem wypchnijmy do niej wózek, bo jeden się do niej mieści, ale dwa nie.
Nasza Toyotka. Gdzie my jesteśmy, Olcia?
Przed Nissanem. Jest to pierwszy salon, do którego dzisiaj idziemy. Co jest istotnego?
Istotne jest to, że nie wiemy, jakie to są samochody, bo Nissana nie sprawdzaliśmy, ale po prostu jest po drodze, więc stwierdziliśmy.
Tak. O, ale ten co jedzie, zobacz, ten co jedzie będzie za mną zaraz. No zobacz, zobacz.
No, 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 to jest właśnie taki, my szukamy, my szukamy ogólnie suwa. To jest Qashqai.
No zobacz, jaki fajny.
No, Qashqaje to ja znam, kiedyś myślałem, żeby taki mieć.
No.
My szukamy ogólnie suwa w, w cenie od stu do dwustu tysięcy. Dobra, wchodzimy, zobaczymy, co tutaj mają dla nas. Olcia, co oglądam?
Patrzymy sobie na Nissana X-Trail. Patrzyliśmy też na Qashqai'a, tu, który jest obok, ale trochę ma za mały bagażnik dla nas.
Dlatego, że ma naj... A X-Trail jest naprawdę spoko.
Możemy też... Mm, tak, i teraz zobaczcie, jak wygląda.
Kosztuje...
Tylko i tak byśmy nie brali czerwonego.
Dlaczego? Mi się podoba ten czerwony.
W sumie mi też się podoba, ale...
sto czterdzieści jeden tysięcy.
Ale nie planowaliśmy brać czerwonego.
No, ale ładnie wygląda.
A w ogóle zobacz, cena jest od tyle.
No tak, ale wiesz, to pewnie zależy, bo to jest automat pewnie i tak dalej, więc to myślę, że ten...
No tak.
Że pewnie tak za sto trzydzieści to byśmy spokojnie wzięli. Ale ten jest super, zobacz, on ma, zobacz, ten ma skórę w środku.
To jest automat? Tak, to jest automat. No, super.
Naprawdę fajnie wygląda. Bardzo miła obsługa, zostaliśmy od razu przywitani, to też jest ważne.
Pani też nam proponuje, żebyśmy usiedli, napili się tam kawy, więc...
Tak, fajny samochód. Otwórz bagażnik.
Mam maseczkę.
Otwiera się sam. Wszystko ładnie. Duży ma bagażnik. No i ma tutaj przycisk, pyk. Bardzo fajny, podoba mi się.
Mi też.
W tym momencie podjechaliśmy pod salon Citroena, ale oczywiście pamiętajcie, że Citroen to nie tylko Citroen, ale też Peugeot, Tesla, yy, też Peugeot i dodatkowo bodajże to jest jeden koncern z Oplem chyba już nawet.
Tesla.
Co my tutaj mamy, Olcia?
Jesteśmy w Citroenie i teraz właśnie oglądamy, jaki to jest model.
C pięć.
C pięć akurat w wersji hybrydowej, ale my chyba byśmy nie brali hybrydowej. Bagażnik tutaj no nie jest automatyczny. A tam był?
Tak.
A, i bagażnik jest dość duży, no ale chyba nie jest aż taki duży.
Nie no, mniejszy jest na pewno.
Trochę nam się mniej podoba, aczkolwiek miałby być biały ten samochód i w brązowej skórze, więc już lepiej to brzmi.
O, on tak sobie wygląda. Z tyłu.
Głosujcie.
Zresztą zaraz zobaczymy, tam jeszcze jakiś filmik wstawimy z tymi Citroenami.
Dobra. Teraz jesteśmy przed salonem Kia, zanim jeszcze wejdziemy do Kia, to,
Ki, Kia, do, chcesz wejść do Kia?
to, to kochani, obsługa. W Nissanie na razie była lepsza niż w Citroenie, zdecydowanie, ale jeszcze wcześniej poza nagraniem byliśmy innego dnia w Audi i tam na razie była najlepsza, była tam kawusia, jakaś woda do stolika i tak dalej, więc było spoko. W Nissanie można było sobie zrobić samemu kawę, więc też okej. Też tam, kto nas obsługiwał w Nissanie? A, w Nissanie
No ale ta pani nas obsługiwała, wszystko nam mówiła, zaraz ktoś podejdzie i tak dalej, było bardzo fajnie.
to było w Audi, kochanie, tak. A w Nissanie był...
Nie, ja mówię w Nissanie.
Kotku, w Nissanie był pan. A, pani z recepcji.
Ale pani nas obsługiwała na początku.
Ta pani super pan, taki trochę nie, niemrawy, ale jakby ogólnie...
No pani lepsza, też mi się bardziej podobała.
Ale był miły pan. I miał śmieszny śmiech. Ogarnął się jego śmiech?
Nie.
He, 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 he. Tak jak Lyra.
A, myślałem, że się, du- myślałem, że się dusi.
Nie.
Żart!
Nie. I potem byliśmy w Citroenie i tam było bardzo dziwnie. Taki klimat jak we Francji, nie? Nie wiedzieli, czy... Nie mówiliśmy po francusku, więc byli wkurzeni. Ale no jakby spoko. No i teraz idziemy do Kii, zobaczymy.
Tak.
Na razie nie ma parkingu dla klientów, w sensie jest jakiś strasznie mały i nie mogliśmy zaparkować, więc zostawiliśmy jakieś kije. Zobaczymy, co się wydarzy dalej.
Eee, I to jest kolejny, kolejny salon, którego nie planowaliśmy, w sensie takim, że po prostu no...
Tak. Jeździmy, patrzymy, o Kia, dobra jest.
Nawet nie wiemy, jakie mają tutaj modele, ale idziemy, zobaczymy, może coś fajnego. Ostatnio Kia jest, że tak powiem, no mega się poprawiła z tym, co było parę, parę, parę lat temu, więc jak najbardziej zobaczymy, co nam zaproponują.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy w salonie tego Kia, wiecie.
<laughs> Tego Kia.
Kia to oni tutaj mają, kurde, nie wiem gdzie, <laughs> bo naprawdę jest dramat, słuchajcie. Jest dramat.
Nikt do nas nie podszedł, obejrzeliśmy w...
Ja może powiem, gdzie jest ten salon, bo wiecie, pamiętajcie, co salon to inne osoby mogą być, więc tak.
na Puławskiej.
Yy...
Nikt do nas nie podszedł.
Pani z recepcji jest bez maski i ma wywalony wygląd, jakby chciała nas zabić i tak samo wygląda pani z samochodów używanych.
Yy, pani z recepcji z- nawet nie powiedziała dzień dobry.
To nie widziałeś wzroku pani z samochodów używanych na, na nas, jak patrzyła, ale po prostu myślałam, że tam, żeby ucieknę stąd po prostu.
Trochę było, trochę się czujemy tutaj jak intruzi.
Nikt nam nie powiedział dzień dobry. Tak, nikt.
Nikt. Nikt kompletnie.
Jesteśmy sobie w toalecie w ogóle, jakby spoko. No.
Podchodziliśmy do samochodu, a jesteśmy w toalecie, bo zaraz tam ogarniamy Lajrę.
Dwa razy przechodziliśmy obok tej recepcji, nic, nic.
Podchodzi... Podchodziliśmy do samochodów, zaglądaliśmy, otwieraliśmy. Zero zainteresowania.
Tak, no zero.
Trudno, musimy wyjść. Nie wiemy, co możemy kupić, nie wiemy za ile.
Zresztą samochody nam się nie podobały, więc nawet nam się nie chce upominać za bardzo. No Kia pozostawię bez komentarza już, bo po prostu nie ma co. A tymczasem pojechaliśmy do Lexusa, mamy nadzieję, że będzie lepiej.
Na pewno będzie lepiej. To jest taka nasza wersja, ale chyba Lexusa nie weźmiemy. A to zaraz wam powiemy dlaczego. Olcia, chcesz tego Lexusa?
No kurde, chciałabym. <laughs> Tylko trochę drogi. Ale obsługa niesamowita, naprawdę.
No, to, o Jezu, to jest...
Super.
No, ale to ja wiedziałem, ja już jak Olci powiedziałem, jak wchodziliśmy, to mówię, no tutaj to nie mamy co się obawiać, że to będzie super.
No, było fajnie.
Lexus Puławska, wpadajcie, mega obsługa.
Samo z Nissana.
Otwórz.
No zobacz, jaki piękny.
Zobaczcie, no Lexusik to jest Lexusik jednak. My jesteśmy fani, fanami w ogóle marki Toyota, czyli też i Lexus, bo Lexus i Toyota to jest to samo. Że idziemy teraz do Toyoty i coś tak czuję, że ta RAV cztery tak chodzi za nami, to chyba najlepszy samochód z tego będzie. Jeżeli chodzi o suwy, podobno najbardziej oszczędna jest właśnie RAV cztery. Idziemy do Toyoty.
I do siusiu.
Olcia, który samochód?
Siusiu.
Niestety nie ma naszego, więc zobaczcie tutaj Toyota Highlander. No trudno, jedziemy dalej. Jesteśmy teraz w Peugeocie.
Lyra się źle zachowuje.
Peugeot, Peugeot, tutaj jest ten, który chcemy wybrać. Przepraszam.
Dobra, poczekaj, bo masz dziecko.
A, przepraszam.
Nie, to też.
To jest samochód, który nas interesuje. I Olcia z Lajrą. Nasz.
Jesteśmy w Maździe. Już nie mamy siły, Lyra już jest wkurzona, ale zaczęła walić coś w blat, więc się cieszy. O, tak to wygląda. Idzie pan do nas.
A, okej.
Może coś powiemy.
Ostatnia opcja. Ostatnia opcja Grandland X Opel.
Słuchajcie, jest już trzeci dzień poszukiwań.
<laughs>
Lyra ma dosyć. Ja już nie mam siły.
Ostatni samochód, który już bierzemy pod uwagę.
Możesz się bujać dziecko, ona w ciąży nie powinna jej bujać.
W środku wygląda tak. No przyjemny.
Całkiem spoko nawet.
No więc jesteśmy, słuchajcie, siedzimy. Tutaj zobaczmy skrzynię, tak? Mhm. Taka skrzynia.
A wiesz co, jaką ma wadę?
Nie?
Zobacz, że już ma ryski tutaj. To jest nowy samochód, a zobacz.
No fakt.
Wyobrażasz sobie, co będzie po roku?
No może.
Kochani, jesteśmy teraz w samochodzie, który się nazywa Peugeot trzy tysiące osiem.
Peugeot. Jedziemy na jazdę próbną.
Zobaczcie, te zegary są zarąbiste.
Pokaż schowek. Nie, tutaj nie ten, a w sumie ten też.
Schowek jest duży tutaj. Zobacz.
O kurde, panie.
To jest naprawdę tutaj ty...
A ten z przodu schowek dla, dla mnie?
z przodu dla ciebie. No malutki jest, ale wystarczający, wiesz?
Tam też był mały. Zobaczymy, czy Kamil potrafi też jeździć, bo to manual dzisiaj mamy na próbę, a ogólnie kupujemy automat.
Czekaj, gdzie tu jest jedynka?
Pamiętaj, wciskasz sprzęgło, dajesz bieg i powoli puszczasz sprzęgło. Jak zaczyna trochę szarpać, to już najlepiej wcześniej, żeby nie szarpało, przerzucasz na inny bieg. Na przykład na dwójkę, kochanie.
Ty, to takie w ogóle patenty są. Trochę jesteś niemiła.
I, i jeszcze jedziemy na jedyneczce, za chwilkę wrzucamy dwójeczkę, moi drodzy. Uwaga, dwójeczka do tyłu, tak do siebie, jak trójeczka w razie czego jest tam na środku z przodu. Czwóreczka do siebie na prawo, piąteczka pewnie do przodu na prawo i do przodu. Tak mniemam. Jedziemy, moi drodzy, jesteśmy na Radzymińskiej w Warszawie. Na Radzymińskiej. Tutaj niedaleko czasami jeżdżę na Rzęski. Jest Peugeotik, jest Lajrunia, która sobie wżera folię. O, jaka moc, kurde. O, nie umie biegów zmieniać. Nie umie. Jesus, weź, bo zaraz...
Ty żwawy jest nawet. Jak na taki samochód, to powiem ci, że...
Kochani, trzy dni poszukiwań, trzy dni poszukiwań. Lyra zmęczona, my zmęczeni, wszyscy wkurzeni. Wracaliśmy po jedenastu godzinach do domu, głodni, ja w ogóle w maku burgera jadłam, bo nic innego nie było.
I czy się udało, i czy się udało.
I słuchajcie, mamy to, mamy samochód, mamy umowę podpisaną. Jaki to samochód? Stwierdziliśmy, że jesteśmy youtuberami, więc nie możemy Wam powiedzieć, po prostu będzie następny odcinek, w którym ten samochód odbierzemy, a wtedy się dowiecie, więc mamy nadzieję, że nie będziecie na nas źli i poczekacie.
Tak więc mniej więcej około tygodnia i wtedy już będziecie mieli cały samochód dokładnie taki, jak sobie wybraliśmy, bo w rzeczywistości z tych oglądanych nie było dokładnie takiego, jak wybieramy.
Tak. Tak, natomiast wybraliśmy ten, który oglądaliśmy, tylko jakby w innym kolorze, więc będziecie mogli zgadywać i tym bardziej teraz fajnie będzie zobaczyć Wasze komentarze, jak myślicie, który wybraliśmy, albo który byście chcieli, żebyśmy wybrali, albo który byście Wy wybrali. Napiszcie w komentarzu, to nie będzie taka wtedy sugerująca się odpowiedź, bo nie wiecie, co wybraliśmy, więc fajnie w sumie będzie poczytać Wasze komentarze, trochę Wam poodpowiadać, polajkować.
I jeszcze mamy jedną sprawę do Was.
Tak, i jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, słuchajcie.
Bardzo ważna.
Otóż jest to nasz nowy bestseller, bestseller, czyli najlepiej sprzedający się produkt w naszym sklepie. Do tej pory był to filtr Halo, który Wam się mega, mega spodobał, w którym filtr, w którym profil prowadzi nasza ukochana Sandra. Natomiast pojawił się nowy bestseller, słuchajcie, i jest to najtańszy produkt, najtańszy też filtr na naszym sklepie. Witaj, Satiku. Co chciałbyś powiedzieć a propos naszych filtrów?
Kosztuje, słuchajcie, z naszym kodem zniżkowym, który obecnie dostaniecie, będzie to kod YouTube na pięćdziesiąt pięć procent zniżki. Ile kosztuje? piętnaście złotych?
dziewięć złotych.
Nie, dziewięć.
dziewięć!
Nie, dziewięć?
dziewięć.
dziewięć złotych, czyli niecałe dziesięć złotych i macie do przetestowania filtr. Jest to jeden najlepszy według nas odcień właśnie Halo. Więc jeżeli nie jesteście pewni naszych filtrów, a chcecie sobie zakupić, sprawdzić, czy dobrze robimy filtry, czy Wam się przyda, to koniecznie wejdźcie w link w opisie pod filmem, użyjcie kodu i zakupcie sobie filtr. Do niego macie oczywiście darmową instrukcję, jak postępować. No i potem jeszcze do tego dostajecie siedemdziesiąt procent zniżki na wszystkie pozostałe filtry, jak już zakupicie ten właśnie za te dziewięć złotych. Tak, dziewięć złotych.
dziewięć.
Filtr Test Me.
Pa!